Zaczynać?
Możemy.
Okej. Może od takiego już chyba dosyć oklepanego pytania, <laughs> które Państwo na pewno już słyszeliście nieraz. Dlaczego zdecydowaliście się wziąć udział w tym programie? Czy szczególnie do Pana jest skierowane to pytanie, czy na wsi nie ma ładnych kandydatek i mądrych na żonę? Że zdecydował się Pan szukać swojej miłości w programie?
Znaczy tak, to też nie jest tak, że ja sam się zgłosiłem do programu, tylko zostałem gdzieś tam, propozycja została taka złożona, więc pomyślałem, że fajna przygoda, świetne doświadczenie, czemu nie spróbować. A dwa, czy nie ma na wsi? No nie wiem, no akurat nie trafiło mi się po prostu i stąd mój udział w programie. To nie znaczy też, że nie byłem wcześniej w jakimś związku, no po prostu nie wyszło, tak. No, pojawiła się propozycja udziału w tym programie i wykorzystałem tą szansę.
Został Pan radnym i chciałam się zapytać, bo to różnie jest interpretowane. <laughs> Udział w programie może zarówno pomóc, jak zaszkodzić. Nie obawiał się Pan tego, że ten program może nie tyle Panu pomóc, co właśnie zaszkodzić?
Bardziej właśnie mógł zaszkodzić chyba moim zdaniem. No ale wszystko się dobrze skończyło, tak. Byłem radnym przecież w wcześniejszej kadencji poprzedniej, dlatego to, że zostałem po raz kolejny radnym, to nie jest nic tutaj jakiegoś, nie wiem, nie należy się doszukiwać tutaj żadnych
Sensacja.
sensacji. <laughs> No i poza tym jestem nadal przecież sołtysem, już czwarty rok chyba, tak. Zobaczymy, czy na wiosnę po raz kolejny zostanę, czy nie, czy sam zrezygnuję z kandydowania. No jeszcze nie myślałem o tym.
Zanim ujrzał Pan kandydatki na żywą, czytał Pan listy od nich. Co takiego miał w sobie list od Natalii, że zdecydował się Pan ujrzeć ją na żywo? <laughs> Zdaje się, że tam pojawił się dość znaczący błąd, <laughs> tak? Bo tutaj pani pomyliła wiek z nerwów.
Błąd błędem, <laughs> ale przede wszystkim był to list napisany odręcznie, tak, jakiejś kolorowej papeterii, fajnie to wyglądało. No i poza tym co, to co Natalia robi, co studiowała, też gdzieś tam mi pasowało. No ale szczerze mówiąc, no to dopiero to poznanie na żywo sprawiło, że zaprosiłem Natalię do siebie.
Może pani wspomnieć o tym błędzie?
<laughs> Tak, odmłodziłam się o 5 lat. Zamiast 25-latką napisałam 20-latką. I tutaj teraz nastąpiła lawina, <laughs> gdzie jest dużo błędnych właśnie. Teraz już informacji, bo wszyscy myślą, że mam 20 lat, a to jednak nie.
I podczas pierwszego spotkania co takiego zaiskrzyło pomiędzy wami, że jednak zdecydował się pan, że chce kontynuować znajomość z Natalią i chce ją zobaczyć w kolejnych programach?
To znaczy najpierw wybrałem trzy kandydatki, tak, i dopiero na gospodarstwie już ta ostateczna decyzja. No po tym spędzonym tygodniu mnie uznałem, że Natalia najlepiej do mnie pasuje, dobrze się z nią dogaduje i mi to pasowało. No i daliśmy sobie szansę na stworzenie związku, no bo to nie jest tak od razu, że to była jakaś była wielka miłość.
No właśnie, nie od razu Natalia była faworytką. W którym momencie był Pan już przeświadczony, że to jest jednak ta osoba, z którą warto by było spróbować?
No to już gdzieś tam na początku pobytu u mnie chyba, tak, po dwóch dniach, trzech. Już wiedziałem, że to chyba na Natalię postawię, że z Natalią chcę się spotykać i dać jej szansę.
Mhm. <laughs> A jak rodzina, znajomi zareagowali na Państwa udział w programie?
No, rodzina nas wspierała na pewno, tak, nie było żadnych jakichś negatywnych komentarzy ani nic z tym związanego. Raczej pozytywnie do tego podchodzili, czy rodzina, czy znajomi, czy przyjaciele, a wspierali w tym.
Mhm.
Wręcz pomagali.
No tak samo u mnie też właśnie. Myślałam, że będą mi się śmiali, ale nie, jednak wspierają i cieszą się w sumie.
Mhm. A jak to jest poznawać się przed kamerami? <laughs> To pewnie jakiś stres towarzyszył Państwu na co dzień.
No tak, jeżeli tam były nasze rozmowy gdzieś, czy randki sam na sam, to wiadomo, że ta kamera przed nami stoi i to takie zachowanie nasze może było trochę sztuczne. No przynajmniej jak ja to oglądam teraz, to się wydaje, że bez kamer to inaczej byśmy się zachowywali na pewno.
Ale może krępujące, bo to nie jest tylko kamera, tylko jeszcze dużo ludzi stojących za nią, także tej intymności no nie ma, także no ale myślę, że warto też spróbować i czegoś takiego.
Dokładnie.
Mhm.
Fajne doświadczenia za nami i teraz już jak mamy gdzieś tam przed kamerą wystąpić, to już chyba nie ma takich obaw i stresów.
Mhm. A ile w tym programie było spontaniczności, a ile scenariusza?
No, większość to była spontaniczność, tak, bo scenariusz, no, tak jak Natalia mówi, że był jakiś pewien zarys, tak, a tak naprawdę to my tworzyliśmy ten scenariusz z dnia na dzień. To co...
Jakiś tam zarys sytuacji, że na przykład gdzieś tam mamy pójść, coś zrobić, ale to, co już rozmawialiśmy i to, co robiliśmy tam na jakimś tam danym miejscu, no to już było nasza własna, myślę, inwencja.
Mhm. Mhm. Panie musiały wykonać też szereg różnych zajęć. No jak sobie poradziły? Czy był pan z nich zadowolony?
No oczywiście, że byłem zadowolony, tak, a w sumie Natalia chyba sobie najlepiej radziła <laughs> ze wszystkim. Ale tam na przykład Judyta na początku te kurczaki było skubanie, to chyba się krzywiła, ale dała radę w efekcie, tak. Pozostałe zadania, jak tam prowadzenie traktorów, fajnie, no dla dziewczyn było to coś nowego, tak.
Takie dosyć fajne te zadania były, także coś nowego.
Myślę, że im się to podobało. Był to na pewno fajnie spędzony czas.
Mhm. Mhm. Jesteście chyba jedyną parą, której tak naprawdę udało się przetrwać ten program, bo niektórzy rolnicy szukali albo przyjaźni, albo tutaj wyszły jakieś dziwne rzeczy, tak, że ktoś na kogoś urok rzucił, <laughs> ciągnik się popsuł, jeden drugi. <laughs> W czym tkwi sukces tego krótkiego, aczkolwiek już trochę trwającego związku?
No w tym, że podchodzimy od początku do tego z dystansem, że nie nastawialiśmy się, że to od razu, nie wiem, będzie ślub. Tak? Bo nie wiem, większość widzów myśli, że po tym programie to zaczniemy się żenić, brać śluby.
A to potem pół roku znajomości, czy tam nawet mniej, no to ciężko jest już mówić o związku takim już na stałe, tak?
No tak.
To też trzeba się poznać, mieć ten czas. A tak to my byliśmy przy kamerach, teraz to mieć trochę czasu właśnie bez kamer i zobaczyć, jak to będzie.
Co, decydując się na ten udział w programie, to ja przecież miałem świadomość tego, że nie będzie od razu z tego ślubu. Tak samo myślę, że Natalia pisząc do mnie list też chyba nie liczyła na to, że od razu weźmiemy ślub. No i to jest fajne właśnie, że podchodziła do tego z dystansem. I to też na pewno gdzieś tam się w niej spodobało i jestem z Natalią dzisiaj. <laughs>
A czego właściwie szukaliście w tym programie? Bardziej znajomości, przyjaźni, miłości, sławy?
No na pewno znajomości i przyjaźni, a w konsekwencji może miłości.
No i też chęć takiej, nie wiem, przeżycia czegoś innego w swoim życiu, że jakiejś zmiany, czy otwarcie się na nowych ludzi, to też może.
Dokładnie.
Wiadomo, że tam to na tą miłość też każdy liczył, że być może się uda, może nie, ale nie było to jakieś takim chyba głównym zamiarem.
Nie było żadnego takiego parcia, że coś tam musimy na siłę coś robić, tak? Właśnie to, że chłopakom nie wyszło, no to może tam niektórzy liczyli, że oni się zwiążą z tymi kandydatkami, czy im to pasuje, czy nie na siłę, tak? Teraz widzowie są rozczarowani, że jednak się nie związali. No, jeżeli mieli to na siłę robić, no to chyba lepiej, że się rozstali.
To lepiej, no, niż obiecywać coś, czego potem nie można spełnić.
Tutaj słyszałam, że Natalia pomagała podczas kampanii wyborczej. <laughs> Jak to wyglądało? To i chyba na słupach, tak? Wywieszaliście razem różne ogłoszenia?
Myślę, nie tyle na słupach, co ulotki roznosiliśmy razem. Ja na słupach żadnych ogłoszeń nie wieszałem. <laughs> Nie afiszowałem się.
<laughs> Nie afiszował się za bardzo.
Ci, co mnie znają, to wiedzieli, że kandyduję, wiedzieli już to dawno, że będę kandydował rok temu, nawet może i więcej i nie było to żadne zaskoczenie dla nich, że kandyduję i na pewno program mi nie pomógł w tym, że wygrałem wybory, bo to, co robiłem wcześniej, to przyniosło efekty i stąd moja druga kadencja.
<laughs> Że kandyduję.
Jak można nazwać związek, który obecnie tworzycie? To jest bardziej przyjaźń, koleżeństwo, miłość może, <laughs> zauroczenie, zafascynowanie?
Na pewno więcej chyba niż znajomość i przyjaźń. No. A co z tego wyjdzie, no to musimy zaczekać. No. Czekamy, aż nam media odpuszczą i będziemy mogli sami się sobą okazać.
Ale to już chyba w dobrym kierunku idzie, wydaje mi się.
A jestem ciekawa, co pomyśleliście o sobie, kiedy już pierwszy raz na żywo się zobaczyliście?
Fajna dziewczyna.
<laughs> Nie, no wiadomo, że wygląda na pewno lepiej niż na tej wizytówce, którą nagrywał, także nie, pozytywne odczucia miałam co do Pawła.
<laughs>
Z tego, co słyszę, wspieracie się, bo tak tutaj kampania wyborcza, tutaj też dzwonicie do siebie. <laughs> Ile tak telefonów w ciągu dnia wykonujecie do siebie?
Nie za dużo, ale...
Nie, no nie za dużo. Tak raz dziennie, żeby właśnie omówić, co tam się działo u nas w ciągu dnia, żeby właśnie porozmawiać.
Nie za dużo, ale jest to zazwyczaj długi bardzo telefon.
Tak, jak już jeden, to długi, a porządny.
<laughs>
<laughs>
Czyli tematów do rozmów nie brakuje.
Nie, <laughs> tematów nam nigdy nie brakuje. Tylko może bardziej czasu, żeby porozmawiać.
Czasu.
No właśnie, został pan radnym Braniewa. Tak. Dziewczyny pewnie, tutaj Natalia, tak, zastanawia się, tak, czy będzie pan miał dla niej czas <laughs> w tym momencie, czy nie będzie pan za bardzo pochłonięty karierą tutaj polityczną.
Nie no, myślę, że będę miał czas dla Natalii, kiedy, nie wiem, stworzymy już ten prawdziwy związek. Kiedy będziemy pewni, to na pewno zamieszkamy razem, tak? No i tutaj największą barierę teraz stanowi odległość dla nas chyba. Niby niedużo, no ale jednak nie jestem w stanie codziennie dojechać do Natalii czy Natalia do mnie. Tym bardziej, że też ma jakieś swoje plany i obowiązki.
Mhm. A ile to jest kilometrów?
No, ponad 240.
Mhm. Ale jak się chce, to można.
No ale tak. Tak chcącego nic trudnego.
Tak, myślę. No tak.
<laughs>
Myślę, że i tak się często spotykamy.
Tak jak no właśnie, tak często dosyć się widujemy, także.
Mhm. A czujecie już Państwo na sobie ciężar spojrzeń <laughs> ludzi? Ludzie zahaczają, pytają o szczegóły programu, jakieś ciekawostki, panie w sklepie zahaczają.
No oczywiście od samego początku, tak. Od samego początku pierwszego odcinka już jesteśmy rozpoznawalni i to już trochę nas zaczyna męczyć. <laughs>
Tak, Paweł na początku to miał dużo pytań, którą w końcu wybrał, bo to już wiadomo, że wybory były wcześniej, a dopiero potem emisja, także to było najbardziej go męczyli, chyba, którą dziewczynę wybrał. A teraz to już tak raczej gratulują. Jak podchodzą, to zawsze właśnie się uśmiechają, mówią dzień dobry i gratulują, także tyle dobrze.
No ale jest to trochę męczące w sumie, jak czujesz spojrzenia ciągle na sobie.
No trochę tak.
Mhm. <laughs> Okej, fajnie, dziękuję.